A w Sekiro Greles Igor.
Nie, i nie stać mnie na tą grę, jest kurewsko droga. Mnie nie stać na gry, stary, ja mam straszne rachunki do poopłacania. Ja mam jeszcze za projekt do zapłacenia 1500 zł, kurwa. Moja kobieta potrzebuje 16 tysięcy złotych na operację oka, kurwa, stary, bo traci wzrok. Moja kobieta traci wzrok i potrzebuje 16 tysięcy złotych na poważną operację oka, kurwa, stary, bo jej się zaćma oczna zrobiła i oszkliwia jej się, kurwa, oko, okulary jej trochę pomagają, ale może w każdej chwili stracić kompletnie wzrok, nie? I teraz ma ostatni dzwon, kurwa, na to, żeby się ratować, ty. No i 16 koła. I teraz skąd, kurwa, to wszystko brać? Tu rachunki. No smutno mi, a wiesz, jak mi jest smutno? Nie dość, że traci słuch, ma problemy, aparaty słuchowe nosi.
K9 O kurwa, nie wiedziałem, przykro mi, NDR.
Moja kobieta ma tak, padaczkę, problemy ze słuchem, bo aparaty słuchowe nosi, 50% straty słuchu na jednym uchu i to postępuje.
Przejeżdża, dużo zdrowia.
I do tego jeszcze, kurwa, zaćmy na oku. Jak nie przejdzie operacji, to straci wzrok.
Magan Holender. Drobin Z.
16 koła na sam wzrok.
NDR. Że nasze państwo tego nie finansuje.
A kurwa tak, chuj w dupę jeszcze wsadzą. Słuchajcie, ja tego nie mówiłem nigdy, bo kurwa po co? No ale taka jest prawda. Jak wy myślicie, że ja kurwa nie wiadomo co. Nie. Zdrowie mojej kobiety jest ważniejsze od moich potrzeb. Ja wszystkie pieniądze tak. Zima kurwa była. Ogrzewałem kurwa dom kurwa sam.
1588.
W kurwa pieniędzy wydałem.
Nie mogę prywacie.
W kurwa pieniędzy wydałem na ogrzewanie. W chuj siana. Teraz kurwa problemy z oczami, ze słuchem kurwa jeszcze u niej i kurwa padaczka. Do tego kurwa trzy rzeczy kurwa raz ty. I jeszcze kurwa 1500 zł mam do zapłacenia kurwa za projekt. Długu. W sensie ugadałem się na dwie raty, więc jeszcze 1500 muszę dopłacić. To nie jest tak, że ja sobie mam co chcę, nie? I nigdy tak kurwa nie będzie, bo przy tych problemach co ma moja, z pizdy 16 koła wytrzasnę.
Sztywny chuj są 13. Nie no, oczywiście zdrowie najważniejsze.
Nie daj Bóg straci wzrok, kurwa, to chuj, to ja sobie chyba w łeb strzelę. Wiesz co, no <laughs> mogę wstawić cel donate'a, ale...
Może zrobisz wrzutkę, pewnie dałoby się rozpromować.
Wiesz co... Pewnie tak, ale ze zrzutkami to jest problem. Ja kiedyś próbowałem właśnie na to oko zrobić zrzutkę i... Co ty, to nie idzie, kurwa, nie potrafię. To jest pojebane. Tyle razy próbowałem, kurwa, i chuj, mi nic nie wychodzi, nie? Ja mam takiego pecha w życiu, kurwa. Możecie się śmiać, kurwa, no jak nieudacznik, kurwa, jakiś, nie? Nic mi, kurwa, nie wychodzi. Ja w ogóle jest cud, że ja nie mogłem uwierzyć, kurwa, stary, że jakąś nagrodę odbieram, nie? Bo ja mam takiego pecha, kurwa, w życiu. Ja nigdy nie byłem pazerny, a kurwa, wiesz. Się pomaga.pl, dobra, <laughs> kurwa, no nie wiem, dobra. Daj sobie pomóc, załóż zbiórkę. 15, zbierasz, aha.
RUDS 1488.
Ej, ale to jest tylko z 1,5% podatku, to będę rok czekał, kurwa. <laughs> To jest za szpont. Co to jest za szpont? Nie wiem, jak to się tam fachowo nazywa ta choroba, co ona ma tego oka, ale to chyba jest jakaś zaćma oczna czy coś.
K9. Tylko pamiętaj, że hejterzy mogą się pojawić w razie co możliwe, że będziesz miał udowodnić dokumentacja medyczną schorzenia żony, ja ci wierzę, ale sam wiesz, jakie są kurwy hejterskie.
Oczywiście, że mam.
Oczywiście, że mam, w każdej chwili.
RWDS 1488.
Tylko jest, nie znam dokładnej kwoty zbiórki, albo chcę wskazać kwotę zbiórki. No to muszę, żeby to było, bo to pewnie jeszcze od tego podatek trzeba odliczyć.
SZ.
Poczekaj.
Wskaż 1 000 000 złotych, może się kupię.
Ty masz papiery na to oko?
RWDS 1488. To przepis je na tekst, bo to dość ważna informacja.
Masz dokumenty lekarskie na to oko, że masz problem z okiem na operację, skierowanie i tak dalej, wszystko masz?
Sztywny chuj są 13. Igor, najlepiej pogadaj z żona i pełne informacje o chorobie tam wprowadźcie, żeby wszystko się zgadzało.
Skierowania nie mam, ale ja mogę mieć choćby
Ale chodzi o to, żeby były dokumenty, bo robię zrzutkę i jakby, bo zrzutka...
Marian Holender. 16 tysięcy drobin.
Mam, chodzę do okulisty i lekarz mi zleca, ale aczkolwiek
Kasko 1265. Igor, na spokojnie.
Ale masz, masz kurwa określoną konkretnie chorobę, co...
tak, wadę 6, astygmatyzm 6 na plusie 6.
No i dobra, no i wszystko.
I ja tylko mogę iść do lekarza i
Astygmatyzm na plusie 6 i chuj, no i operacja oka, no i wszystko. I to jest, ona ma wszystkie dokumenty od okulisty, kurwa, także obowiązkowa operacja. Astygmatyzm, kurwa, plus 6. No to sobie sprawdźcie, kurwa, jak ciekawie. I to 16 tysięcy, bo się pytała, 16 tysięcy operacja kosztuje, nie? Dowiedziała się. Znaczy, to trzeba byłoby tu i tak napisać 17, bo pewnie tutaj napisałem 16, nie wiem.
Sztywny chuj są 13.
Napiszę te 17, dlatego że to jest tak, że tam zaraz jakiś pewnie podatek od tego trzeba odprowadzić i się okaże, że jej nawet na operację nie starczy.
Kasko 1265. Napisz jeszcze o tym streamie.
To lepiej dać, kurwa, ten kafel więcej, nie? Bo to kurwa chuj wie. Tu na 100% od tego podatek trzeba odprowadzić, więc to mnie nie ominie. I trzeba będzie to rozliczyć, kurwa. Także tutaj na pewno pójdzie coś w pizdę z tego. Bo to nie jest tak, że jak tutaj stąd zbiórkę dostajesz, to już cię podatek cię nie obowiązuje. Nie, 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 obowiązuje też.
RWDS 1488. Dopisz, że od operacji zależy ocalenie wzroku.
No bo tak jest, kurwa. <laughs> Stary, bo tak jest. Taka jest prawda. Kurwa, co wy już szpącicie? Ja pierdolę, ale żeście naszpącili. Ten mi wysyła tu, ty mi wysyłasz na maila, ja tu mam czymś napisane, teraz chciałem wkleić tamto, ty już ten... Kurwa, no ja wiem, no zaćma, astygmatyzm to różne rzeczy, no kurwa mać, no ma astygmatyzm, no po prostu nie znam się. Powiedziałem, że czy coś, no kurwa, nie jestem kurwa jasnowidzem, nie? Już tam wiedziałem, tam pierdolnąłem, ale dopiero teraz zapytałem, to mi powiedziała, nie? <sighs>
Wiesz, najlepiej napisać, jak jest w papierach itp., żeby się nie dojebali, że tam jest inaczej jakieś stopki.
No to mam napisane, kurwa, już! Wgraj tutaj zdjęcia lub wideo. Dobra, i teraz potrzebne są te twoje papierzyska. Kurwa! Nie, to jest szpont.
Fisherman 77.
Ja tego nie kończę. Co kurwa? Dobra, stary, ta zbiórka to szpont. Dziękuję. Chuj w dupę, kurwa. Pierdolę ich. Nie zakładam tego. A kurwa, daj spokój, nie chce mi się gadać.
SZ, bocian nie.
Dobra, nieważne.
XDD.
Koniec tematu. Nie zakładam tego. Pierdolony szpont, kurwa. Wiedziałem, że tak będzie. Chuj mi w dupę. Nie chce mi się nawet gadać. Nie, pierdolę to, nie. Nie, kurwa, szpont, nie zakładam tego, stary.
Zdjęcia streamowych tak robione odcinki w lacach nie chcesz pokazywać twarzy żony.
Pierdolę, chuj z tym. Nie będzie najwyżej, trudno. Nie, nie będę zakładał. Wyjebane. Ja mogę jedynie donate akcję zrobić, a tak to pierdolę. Nie, to jest szpont, kurwa, ja tego nie będę, kurwa, zakładał, stary, nie. Nie będę tłumaczył, dlaczego, kurwa, pieprzę to.
Chuj w dupę z czymś takim. Pierdolę to. Jebatutnie, kurwa. Chuj w dupę. Nie wiem, ja później na spokojnie mogę tylko cel założyć, jak coś, kurwa, będzie ktoś chciał pomóc, to okej, jak nie, to trudno.
RWDS 1488. Zegar stoi.
Dobra, ja prowadzę teraz transmisję, to więc dodaj.
Cylindra.
Więc nie wiem, no bo ty, wiesz co, ty mącisz, szpącisz, kurwa, mać, zamiast...
No to co? No to Boże, to wszystko jest u lekarza, Boże!
Nie wiem, półtora, jakieś 2,5, 4, chuj wie o co tu chodzi, ja nie wiem co to jest nawet.
No właśnie. No to jest nie to. Ma być 6. Ma być 6.
Pani Agniecha szpąci.
Ej, ja tu mam sztywny chujson, 13 ostatni słup. No to jaki miałeś wcześniej?
Ma ikonę sube, a nie ma TTS.
A gówno jeba... No to kurwa inaczej, no ja muszę wykasować stary, bo mi się śmietnik zrobi. Nie zrobiłem nadziei, tylko kurwa mać.
Mam to
Tamta zbiórka to jest kurwa szpont pierdolony.
Sztywny są 13.
Chyba że zrzutkę bym założył na nią, dla niej. To tak.
Na nią, na nią, dla niej?
No, na ciebie! Do nich mówię. O kurwa. Jezu, no nie, ja ochujeję dzisiaj, nie no.
No bo nie. No to chuj! Ja też nie wiem. Muszę mu wycofać.
Ale mówię, że nie teraz, później się założy na spokojnie, na ciebie zrzutkę, bo ja nie mogę, bo ty masz te swoje te, a to też trzeba kurwa tutaj zrobić jakieś chujstwa, później to gdzieś przez coś kurwa przychodzi, naszpącony jest tam w pizdę kurwa, ja już nie wiem kurwa, już chuj z tą kurwa zrzutką, lepiej zrobić tu na kanale to jak wyjdzie, jak kurna ludzie wpompują, to wpompują, to będzie, jak nie to chuj, bo ta zrzutka to chuja obić kant dupy kurwa.
Dlatego się pytam, czy Rafał ma brać, czy ja sobie sama wezmę.
Rośnie. Zrzutka na szponkona w pizdę.
Zdążę. Bo to jest, koszty są.
Naszpącona w pizdę jest ta zrzutka.
No to ja mu go wycofuję.
Siema Suchar, no mam Discorda. Oczywiście, że mam. O. No halo, halo.
O, siema, halo.
No siemasz.
To ty, bo ja ostatnio byłem ten, miałem tam różne rzeczy robiłem.
No.
RWDS 1488.
Pisałeś
Hesyr dasz rangę.
do mnie z tą żoną twoją, tak? To jest żona?
Tak.
Na co ona jest chora? Bo zrozumiałem, że tam jest astygmatyzm i jeszcze coś.
Astygmatyzm i dioptria plus 6 to jest, ta dioptria plus 6 to jest wada oka i astygmatyzm i to w komplecie jest bardzo groźne.
A to, no wiem, wiem.
I to wymaga obowiązkowego zabiegu operacyjnego.
No,
I ona ma wystawione przez okulistę, doktora, lekarza okulistę, ma wystawiony dokument na to, że ona posiada te wady i w konsultacji z nim powiedział, że wymagana jest do tego przeprowadzenie operacyjnego zabiegu na oku.
no, ale
Pewnie metodą laserową, nie wiem, nie znam się, nie będę nic mówił, ale fizycznie rzecz biorąc tak to wygląda i on powiedział, że to jak najszybciej trzeba reagować, nie? Że to postępuje u niej, w przypadku jej jest to postępujące, bo zresztą ona miała kiedyś mniejszą dioprię, tak ogólnie rzecz biorąc, to jest Podejrzewam, że być może to przez ten astygmatyzm jeszcze się kurwa procentuje do góry. Ja się na tym nie znam. W każdym razie jej się stan wzroku pogorszył. Słuch też ma spierdolony, bo już aparaciki słuchowe nosi. O tam 40 chyba 6% stratę słuchu na prawym uchu ma. Wzrok kurwa rozjebany, tak jak powiedziałem. No i to tyle, no i jeszcze padaczka, no ale to padaczki nie uleczysz, nie? To tylko leki musi brać i chuj. No to ma trzy choroby przejebane, nie? Słuch jej kurwa opada i jeszcze wzrok, nie? No najważniejszy jest wzrok, myślę. Na tą chwilę.
A ile ma lat twoja żona?
No 40 kurwa, 46 lat ma, nie? Nie, ja mam 44, 45 będę miał teraz, a ona jest ode mnie o 4 lata starsza, to przepraszam, 40, 48 ma.
A to ten mokry suchar żonie.
76 rocznik, no.
Kurwa. Jak się żeś pomylił, kurwa, z wzrokiem o 4 lata nagle? Znaczy z tym.
Nie, ona jest 76 rok, a ja 80.
No czaję, czaję, czaję.
Ja jestem 80 rocznik, a ona 76, tak ci powiem, o, no.
No i jak idzie ta, bo ty rozumiem, że ty zbierasz u siebie na tipo, tak?
Tak, zbieram na ten link donate przez to, że tam trzeba za dużo kombinacji, chuju muju, dzikie węże, ja to pierdolę, ja się nie będę bawił w szczochy, kurwa, i to jeszcze tam później jakieś, kurwa, nie dość, że danych od ciebie napierdolą, to nieważne, kurwa, ja nie będę wchodził w konwersację względem tego, kurwa, czemu lepiej, gorzej, sram to, zbieram po prostu na linku, na razie na ten zabieg jest uzbierane, bo jest możliwość taka, żebym dał link podglądu też do tego, co jest już nastukane. No i tutaj jest to... Poczekaj, ja tylko zatrzymam czas, jak gadamy, żeby nie było zaraz pretensji, bo to ja zatrzymam czas, kurwa, grania w tego ścieka. Okej, pauzuję ten czas na chwilę. Na czas rozmowy z sucharem. Narodowy.
No dobra, a te 17 koła, 17 koła jest do zebrania, tak?
To jest szacowane, to jest szacowane, to może być więcej. Ktoś mówił, że można taniej, ale taniej gdzie, za ile i co i jak, nikt tego nie wie. Decyduje o tym ten, który będzie robił zabieg.
A to czemu nie sprawdzaliście, jaki koszt?
Kwota była podawana przez lekarza, minimalna, jaka by dotyczyła możliwości. Nawet były zdania takie, że lekarz powiedział średnią od minimalnej 17 tysięcy do rzekomo 22, może wyżej w zależności od. Tego nie wiadomo. Każda placówka, bo na to nie masz NFZ-u i każda placówka, która będzie to wykonywać, ma swój cennik. Gdzie, ile, jakie miejsca, co, nic nie wiadomo. Dopóki nie będzie tej minimalnej kwoty, to ona nawet nie ma co zamawiać jakichkolwiek terminów, ani się o nickolwiek starać, bo nie ma nawet przewidzianego budżetu. I co z tego, że ona zamówi termin, a jak nie uzbiera kwoty do tego terminu?
No ale to nie, no ale można najpierw poznać kwotę przecież.
Nie no, kwotę możesz poznać, ale co ci z tego, jak ty musisz zarezerwować miejsce, tak?
No to nie, no to ważne, żeby wiedzieć, no to no ważne, żeby wiedzieć, ile trzeba uzbierać.
No to minimum jest 17 koła, tak?
No to ja jej mogę powiedzieć, żeby się zarejestrowała i poznała cennik. Nie rejestrowała, tylko żeby poznała cenę, jaka jest konkretna. Żeby powiedziała odnośnie tej wady oka i tak dalej.
No dobra, a jest kwestia taka, pokazywałeś te dokumenty, bo podobno nie pokazałeś żadnych dokumentów jeszcze.
Dokumentów jeszcze nie pokazałem, bo Rafał ma przyjechać w poniedziałek i miał odebrać te dokumenty, bo on ma upoważnienie od Agnieszki jako syn. Tam właśnie w tym miejscu, gdzie się tam o rentę starasz, ona tą dokumentację musiała tam złożyć, bo starała się o rentę, więc przedstawiła wszystkie dokumentacje w związku z wiązaniem z padaczką, ze słuchem oraz wzrokiem i miała przyznaną rentę. No teraz jej cofnęli, bo sobie wymyślili tam coś, wiesz, bo oni nie chcą za bardzo tych rent płacić, to teraz jej rentę cofnęli, nie? Ostatnio. Wymyślili sobie coś i jej kurwa rentę cofnęli, ale dostała rentę, miała na 3 miesiące z tego tytułu, nie? Już, a później jej odrzucili, takie skurwysyny. Myśleli, jak tu zrobić, jak zwichłać, żeby jej to kurwa cofnąć, nie? Bo ona na te wszystkie wady miała przyznaną rentę, nie? Za takie kurwa urazy.
A co twoja żona robi? Ona pracuje, czy co?
No, ona pracuje jako pielęgniarka. Z takimi chorobami, tak czy siak, kurwa, ale pracuje, nie?
A, okej. Okej.
No.
No dobra, a ile już macie zebrane takich pieniędzy?
Zebrane jest, już ci mówię, na tą chwilę jest 2316 i 13 groszy.
No dobra, ale to w Donate Goal, no ale jeszcze masz przecież swoje pieniądze, które ty pewnie możesz wydać na to, no nie?
Tak, ale jeszcze są rachunki, jeszcze jest jedzenie i wiele innych spraw, które też dotyczą.
No dobra, nie, no ja rozumiem, ja rozumiem.
Więc ja tutaj ta kwota, która jest, to jest stabilna, nietykalna. Ja mam nawet więcej tam odłożone, bo ja mam 2,5 tysiąca odłożone na ten cel. Ale z tego celu może się wszystko zmienić do tych 2316,13, dlatego że są rachunki, a teraz jej dentysta znowu wyszedł, bo ją ząb kurwa boli, a to na NFZ to tutaj nie ma, a w Płocku to kurwa asram to tamto i się pierdoli wszystko i wiesz.
Test. Pięciu a moderator.
I zaraz się okaże, że zostanie tylko 2316 13, bo będę musiał jej dać tamto, żeby jej dołożyć kurwa do dentysty na przykład, nie? No i chuj bombki strzelił i z nadmiaru kurwa kutas wyszedł, tak? Bo tego nie tknę. Tej kwoty nie tknę, bo ja jej powiedziałem, że ja nie dam tych pieniędzy teraz do ręki, bo ona jej rozpierdoli. Ja wiem o tym, że ona jej rozpierdoli. Ja będę trzymał to na...
Jak rozpierdoli?
Co?
Jak rozpierdoli?
No rozpierdoli na zasadzie takiej, że kurwa, no nie wiem, będzie potrzebowała, żeby coś opłacić, na przykład samochód się zepsuje albo coś i przedłoży to nad zdrowie. Rozumiesz, o co chodzi? Nie, że rozpierdoli to na bzdury.
A.
Tylko że na przykład, nie wiem, kurwa koło w samochodzie, coś, nie wiem, w silniku coś się stanie, tłumik siądzie, poleci kurwa i to zrobi, bo ona potrzebuje na już samochodu.
Dobra, ty mieszkasz w Drobinie, no nie?
No.
Tak, w Drobinie. To jest tam koło Płocka.
No tak, tak. No tak.
Dobra, dobra. Nie, bo myślę, Myślę tak, myślę nad pomysłem, żeby zrobić streama, bo ty kiedyś miałeś restaurację, no nie jakąś.
Tak, ale nie mówmy o tym, okej?
Nie no spoko, ale po prostu umiesz gotować, no nie?
No, gotować to coś tam umiem, ale nie róbmy tutaj ze mnie jakiegoś boga kuchni, okej?
No tak, nie no czaję, ale po prostu moglibyśmy zrobić jakiegoś streama z kurwa z gotowania, myślę, w Płocku, na zewnątrz. Moglibyśmy wziąć Mammona i moglibyśmy zbierać i całą kasę przeznaczyć na leczenie.
No tak by trzeba byłoby zrobić.
<laughs> Nie trzeba by było. No można tak zrobić, no to się
Ja
Znaczy można w
myślę.
nie powiem.
sensie tak by trzeba było, w sensie,
Tylko
Mokry suchar jest
że
tak, ja
że żona to
potwierdzam, wiesz, nie, że
wiesz,
ona opłacić to 10
konieczność
ja muszę mieć
stów.
ten czy coś.
to wszystko, ja muszę mieć wszystko przejrzyste, więc musielibyśmy zrobić tak, że jak w poniedziałek byś na przykład miał te dokumenty, to trzeba byłoby je pokazać, żeby było to wszystko klarowne i na przykład wszystkie na przykład pieniądze, które ja bym tam, wiesz, zebrał na streamie z tego, to bym po prostu ja przelewał po prostu bezpośrednio na już operację.
Słuchaj. No tak. No tak. Bo to nie jest tak, że ja chcę te pieniądze dla siebie, ja mam to w dupie, stary.
Bo ja myślę, że na spokojnie w jednego streama można zebrać z... No myślę, że kurwa z 10 koła złotych, jak dobrze pociśniemy, można zebrać.
Słuchaj, ja w takim razie jej powiem, żeby ona natychmiast się dowiedziała konkretną cenę. Że ma zadzwonić tam, gdzie ma wykonać ten zabieg operacyjny i ma mi dać konkretną cenę tego, ile to ma kosztować i żeby pobrała, oprócz tego dowiedziała się terminy, jakie ma dostępne i żeby pobrała od nich na zapas rachunek bankowy tej placówki, która miałaby to wykonać, żeby już go mieć, gdyby ten termin zaklepała.
Kest. Mammon na wózku, Igor i Mandzio w mokrym suchar, to się skończy wjazdem po dziadce. RWDS 1488. Chodzi o to, że Igor wówczas nie mógł zrobić na siebie zbiórki.
Rozumiesz? A co
No tak, no.
do dokumentacji, ja jej mówiłem, ona zadzwoniła do syna, powiedziała, syn miał odebrać tą dokumentację i ją przywieźć z powrotem. Bo ona, tak jak powtarzam,
Nie widzowie, ja myślę tak, że ja odpalę streama na Kicku i cała kasa z Kika i jeszcze z donate'ów. Ja jakby, że nie, że zarobię z to z Kika, ja wszystko z Kika i z donate'ów dam na to, jakby, wiesz, no i tak będę miał z tego spoko streama, więc jakby to i tak będzie w porządku, to ja wszystko dam.
okej. Okej, nie ma problemu. Nie ma problemu, suchar, okej, może być, no.
Gdzie ty dzwonisz?
Słuchaj, weź ty się dowiedz konkretną cenę tego zabiegu operacyjnego, bo tutaj ruszyła taka grubsza, grubsza akcja pod zbiórkę dla ciebie na ten zabieg operacyjny na oko. Dowiedz się Ale to nieważne, ty masz teraz zadzwonić i się zapytać, ile teraz to kosztuje i nie to, że ja coś mam, ty masz to zrobić, masz zadzwonić i dowiedzieć się konkretną cenę, ile to kosztuje, co do złotówki.
Ale co nie dasz rady teraz zadzwonić? No jaja sobie ze mnie robisz? To kurwa ja ci organizuję zbiórkę to, żeby na twoje leczenie szło, a ty mi tu teraz mówisz, że ty teraz nie możesz?
Hesr. Mortadela z czekoladą, mortadela z cukrem i kapustą kiszoną, aż sam się wybiorę tam i zjem.
To jutro zadzwoń, wtedy jak dziś nie możesz. Kurwa, gadanie z babami. Bo ona teraz w pracy to nie może. No kurwa mać, to wyjdź do szatni albo srać, kurwa i tam dzwoń, ja pierdolę.
Nie, no to może nie można, może na przerwie, albo po prostu jutro. Czekaj, jaki dzisiaj jest dzień? A dzisiaj jest piątek, to właśnie jutro będzie ciężej.
No to jutro co ona zadzwoni? Jak to jest, wiesz, bo ona mi mówi, a to weź zobacz, bo tam jest, tam jest.
Nie no, ale to chuj, no to jak tak dokumenty będą w poniedziałek, to można w poniedziałek tak to wszystko ogarnąć.
Hesr. Mortadela gotowana Windler misiu brownie, ale to będzie dobre.
Jak się wszystkiego byśmy dowiedzieli w poniedziałek, to pewnie we wtorek albo w środę już można by działać.
Poczekaj suchar, moment.
Halo.
No, Rafał, słuchaj, ty kurwa przegłos, człowieku, weź to przełącz na normalny ten.
No.
Czy ty zabierałeś tę dokumentację dotyczącą stanu oka matki z tego, co tam dawała do tego? Bo to jest obowiązkowo na poniedziałek potrzebne, bo jak przyjeżdżasz, to musisz to...
Nie wiem, mama mi zostawiała w tej teczce. Ja muszę, nie wiem, nie patrzyłem jeszcze.
No kurwa, Rafał, jaja sobie robicie! Kurwa, najpierw mnie pyta o to, czy kurwa ty weźmiesz. Ja mówię, żeby zadzwoniła do ciebie, powiedziała, że ci powiedziała, że ty masz to zabrać. Ty mi pierdolisz teraz, że nie, bo coś tam. Czy wy jesteście pierdolnięci?
Bek. Nie dziadu kamienie wani jak coś to dziadek albo dzidziś.
Wiem, że ja całą teczkę biorę. I tam nie wiem, co tam jest.
A, no to znaczy, że bierzesz całą teczkę i o to mi chodziło właśnie, czyli bierzesz ją.
Biorę całą teczkę. Bo ja nie wiem, co tam jest w tym teczce i mama musi ze mną...
To właśnie tam jest wszystko. Dobra, tam jest kurwa, tam jest wszystko.
I mama musi ogólnie ze mną to wszystko zrobić z tym pitem w poniedziałek.
Pit, nie pit, kurwa, ja mówię to, co miało być. To, czyli zabrałeś stamtąd wszystkie dokumenty w teczce, tak?
Tak, wszystko mam.
No i dobrze, i o to mi chodziło.
Cała teczka.
Dobra jest i git. No dobra, dobra.
Pa.
No na razie. No i się wyjaśniło, czyli w poniedziałek przyjeżdża cała dokumentacja, więc ten świstek będzie. Ja mam nadzieję, że to się nie pomylił z tym napisem Dioptria 6.
No i git, no bo wtedy przedstawimy ładnie, wiesz, bo to wtedy też, bo to też widzom trzeba ładnie przedstawić, że jak widzowie będą mieli, wiesz, ładny papier, wszystko będzie ładnie napisane, to widzowie też będą, wiesz, nie mieli żadnego problemu, żeby coś na przykład pomóc.
RWDS 1488. Jak zobaczy to pewnie. Bekca. Ale sieć na utaknej tam bez słowo hej.
Oczywiście, oczywiście, ja nic nie mówię, że nie.
Wiesz, bo to widz też widz nie może oszuć się, kurwa, wyszponcony, no nie?
Słuchaj, tutaj nie ma żadnego szpontingu, ja w chuja nie lecę. Jak mówię, że na coś zbieram, to na coś zbieram. Moi widzowie wiedzą, jaki ja jestem. Gdzie jest szpont, tam jest szpont, można poświrować, ale z takich rzeczy ja, jak z choroby mojej żony, nie będę sobie żartował. Bo ja jeszcze chcę, żeby ona widziała i żebym ja nie musiał do kibla potem, kurwa, prowadzić, wiesz? Bo ona nie będzie nic widzieć.
No tak.
To nie należy do przyjemności, prawda?
No dobra, no to git.
Więc robienie sobie jaj ze zbiórki na oczy raczej chyba no nie jest najmądrzejszym kurwa wyborem i robienia czegoś innego niż to, co powinno raczej być chyba, nie?
To my...
Prawda? No myślę, że to chyba trzeba być popierdolonym przyjebańcem, żeby taki numer odjebać. To już wtedy nawet nie jest szpont, tylko to jest już popierdolenie kurwa z pojebaniem.
Popierdolenie jest pojebanie, to jest dobre określenie. No, więc tak, w poniedziałek będziesz dokumenty, to wtedy można na streamie o wszystkim jeszcze pogadać.
Nie ma sprawy.
RWDS 1488.
I wy pewnie w środę, w czwartek, jakoś tak, bo widzę, patrzę na pogodę jaka jest, moglibyśmy zrobić ten gotowanie po prostu pod chmurką w Płocku, z jakimś częstowaniem ludzi, tym co ugotujemy.
Igor ma odlożone donacje na leczenie w sekretnym pawlaczu.
Ja mam takie palniki gazowe przenośne, chyba 4, więc na nich byśmy wszystko pougotowali.
No. Okej, kotlety z czekoladą.
Co? Co z czekoladą?
Mielone z czekoladą.
Jakie kurwa mielone z czekoladą?
Mielone z czekoladą.
Damian nie powiem.
To jest autorski przepis, tak?
Kurwa przyjeżdżę za.
Tak.
Damian nie powiem. To zajebisty pomysł.
No to chuj, to zrobimy mielone z czekoladą, w porządku. Rozumiem, że potrzeba pewnie tego patelni, garnka i tak dalej.
Ja mówię poważnie i one są naprawdę zajebiste.
No nie, no dobra, ja wiem, no słyszałem, że coś takiego było robione, no. To się dogadamy w poniedziałek jeszcze, co będziemy robili i co do tego potrzebujemy. Bo tylko trzeba wziąć, no ja wezmę palniki gazowe i pewnie coś do kuchni.
Ty, ale my tak sobie na wariata, na świra sobie staniemy na pizdę, na kurwę, na środku miasta się porozstawiamy jak szpancergary, kurwa, i będziemy czekać, aż nas kurwa straż miejska zwinie, czy jak to będzie?
Damian nie powiem. Ja pierdolę, jak tego nie spróbuję, to nie wytrzymam. Kij. Zadawid 15. XDDD. Paddonek.
Ale to nic, to jest, wszystko jest legalne.
Ziarniak w szoku.
<laughs> To jest legalne stanąć na środku ulicy na pizdę se gotować?
No?
A od kiedy?
No, kurwa, od zawsze. No nie ma z tym problemu.
Hesyr. Igor Ziarniak chcecie do więzienia wsadzić.
Normalnie w jakimś parku albo coś i tyle.
No i...
Damian nie powiem. No można, jak nie sprzedajesz, to możesz.
No jak, ale przecież, że jeżeli będzie... Aha, chyba że to będzie za darmo rozdawane.
No tak, no nie może, no nie będziemy tego sprzedawać.
Damian nie powiem.
Jakbyśmy sprzedawali, to byłby problem.
Jak nie sprzedajesz, możesz.
Ale jak dajemy za darmo komuś.
A, no to jak nie sprzedajemy i można, to okej, to spoko, no nie? Bo ja bym wolał raczej, żeby nie było przypału.
No tak, no tak, no jakbyśmy otworzyli kurwa punkt gastronomiczny i sprzedawali paróweczki, to inaczej.
No tak, nie, no to inaczej, tu będzie stream z legalnego rozdawania, więc okej, spoko.
<laughs> Ale to my... No tak, tak, spokojnie, Straż Miejska nas nie wpakuje do więzienia.
<laughs> Nie, no bez przesady, jak będziemy po legicie, kurwa, robić, to przecież chyba raczej nie, tak? No, raczej. Ja się na tym nie znam, więc wiesz.
No, więc plan jest taki, w poniedziałek masz dokumenty, pewnie będziesz streamował, ja pewnie też. Ogłosimy wszystko widzom, ustalimy plan, ogarniemy czy w środę, czy w czwartek. Ja przyjadę kurwa do tam Płocka, czy nawet do Drobina.
No.
Ugadam się jeszcze teraz z Mamonem, czy on jest chętny na to może, żeby może też dodatkowego aktora, żeby jeszcze więcej widzów wpadło i z nami porobiło i popomagało.
Nie ma problemu, wiesz, mnie to jest naprawdę, naprawdę angaż taki, jaki tam byś zorganizował, obiektywny, więc ja
Ja się też chyba pojawię na tym streamie.
No wiem, tylko mówię po prostu na głos, że wiesz, że ktoś może pomóc, to może pomoże i żeby jeszcze było głośniej o tym, żeby nam się udało zebrać jak najwięcej.
tam, wiesz, nic nie neguję, nie?
No i tyle, no i tyle, no i będziemy kurwa pomagać.
No i dzięki, nie?
Tyle.
Wiesz, to chodzi o jej zdrowie, bo ja powiedziałem, słuchaj, to co ja mam dla siebie na rozpierdolenie, to ja mam dla siebie na rozpierdolenie z głupich gierek i tak dalej, nie? Znaczy, nie na takie rozpierdolenie, że rozpierdolenie, tylko na rachunki, na to, na żarcie i takie tam, nie?
Hesl. Zrzucę mammona z wózka i ucieknę śmijąc się.
Ale to się tak mówi, że na rozpierdolenie, no bo to jest rozpierdalanie pieniędzy, no.
No to nie jest rozpierdolenie, no.
Były i nie ma, tak?
RWDS 1488.
No bo kurwa co, gaz trzeba kupić, bo to, bo to, bo tamto, tu trzeba zapłacić, to trzeba zrobić, kurwa, podstawowe życiowe sprawy.
Zwracam się z uprzejmą prośbą o wsparcie dla mojej żony, Agnieszki, która zmaga się z poważną chorobą oczu.
No to jest rozpierdalanie pieniędzy, no.
Cierpi na astygmatyzm oraz poważną nadwzroczność, plus 6 dioptrii, a jej stan systematycznie się pogarsza.
Można to spokojnie tak nazwać, nie?
Tak, zgadza się.
No.
Jeśli nie przejdzie pilnej operacji, grozi jej całkowita utrata wzroku.
No dobra, no to
Kurwa, możesz teraz nie
Z wyrażem wszelką pomoc w okazane
zrobimy.
spamować, kurwa, proszę, jak rozmawiam z sucharem, tylko kurwa, nie wiem, po co teraz...
serce. Z wyrazami szacunku Igor.
To jest taki trochę brak szacunku, kurwa, ja pierdolę, nie? Przychodzi gościu, chce pomóc, rozmawia, a wy wklejacie, kurwa, teraz teksty.
SZ0P.
No zajebiści jesteście.
Nie spamuj.
No pełna gratulacja, kurwa. I pomyślunku, kurwa, za rozmyślną, kurwa, akcję, nie? No kurwa, rozmawiam z sucharem, a wy to zagłuszacie? Specjalnie to robicie?
No nic, no wszystko mamy ustalone, wszystko wiemy.
No dobra.
Jeszcze jak oczywiście twoja żona ustali koszt tego do poniedziałku też, to też będzie najzajebiściej. Bo w ogóle to kurwa petarda.
Ja myślę, że ona dopiero, jakby się i udało jej do poniedziałku,
Tu pso na podłogę weź drugemy ze sobą.
Poniedziałek jakby się udało, no.
to ten, jakby się nie udało i w poniedziałek by dopiero pozyskała info, no to będziesz znał je w poniedziałek dopiero, nie?
No tak, no to git będzie, no. To będzie najlepiej.
No.
Znaczy kurwa, nawet do wtorku będzie git, tak. Dobra, tak zrobimy. Dobra, to nic, to ja lecę.
No okej, to zostaniesz tu na tej admince, na tym, już to tam nie będziemy ci cofać, bo ty trollem nie jesteś, to tutaj nie będziesz, no, szponcił, tylko jak będziesz coś potrzebował, to tu też masz ten rozmowy tekstowe, zawsze możesz tam coś ten, możesz też, no, nie wiem, mamy się w znajomych w ogóle, czy nie?
Co? No to tu w poniedziałek wejdę, no. No. Dobra. No ja cię dodałem do znajomych na Discordzie i ty mnie dodałeś, no, dodałeś mnie.
Hesl. Kurwa, jadę do tego Płocka na tego streama, aż mnie teraz podpalił Igor i że będę mógł się spotkać z Mammon.
No, to tyle na teraz, to elo.
Jo, dzięki.
Damian nie pomógł. Już połowę opcji była cześć.
No, na razie do usłyszenia. To jest mój dzisiaj ostatni stream, jutro się pakuję i wypierdalamy. Co to było?